Ból głowy, szyi, karku, napięcia mięśniowe, ograniczenia ruchomości, stres. Cześć, jestem Jacek Wierzbicki, fizjoterapeuta i zapraszam na mój kanał, gdzie pokazuję różne techniki masażu i zabiegi fizjoterapeutyczne. Ból szyi i karku to problem, który dotyka coraz więcej osób. Siedzący tryb życia, stres, praca przy komputerze, pochylanie głowy do przodu, nieprawidłowa pozycja podczas snu oraz brak odpowiednich nawyków ruchowych mogą prowadzić do napięć i przeciążeń mięśniowych. To z kolei często powoduje ból i ogranicza ruchomość kręgosłupa szyjnego. Aby temu zapobiec, warto wykonywać ćwiczenia mięśni szyi i karku. Dlatego pokażę zestaw ćwiczeń, który może przynieść ulgę i poprawić samopoczucie. Zapraszam do obejrzenia tego i innych filmów na moim kanale.